Dobra, widzimy się w kolejnym... <laughs> Znaczy, yy, witamy was w kolejnym odcinku na naszym kanale.
Odcinku. Z tej samej misji.
No i co? Mi, lecimy dalej, no i sorry, wprowadziłem was w błąd. To nie jest misja mokra robota, tylko sztuka wywiadu. Także co, lecimy. A pamiętajcie, bo ja się klepałem z tymi ochroniarzami. Wszyscy! Teraz chowam broń. Musimy y, go obezwładnić. Znaczy uśpić, sorry.
Ej, na chwilę zastopuję, okej? Na chwilę zastopuję.
Dobra.
To na chwilę zastopuję. Dobra, już jesteśmy.
Dobra, lecimy dalej.
A co daje to takie kółeczko obok tego nagrywania? Seba.
Patrz.
Seba.
No i y, sorry, ale już jest koniec tej misji.
Aha. Ej, zobacz, co daje to kółeczko to? Co ono robi?
Zast- Zastopuj, będą przekleństwa teraz.
O, dobra, to sorry, nara. Dobra, już jesteśmy po przekleństwie. Jak będzie to już sześć minut, bo to już kończymy na razie nagrywanie.
No.
O, sorry, ale mi się trochę nie chce trzymać to już tak telefonu. Przepraszam was bardzo za to.
Dobra, idziemy za naszym Alejandro. Dobra, lecimy. Wyłączyć. A, patrzcie, musimy go zabić.
Ale sorry, bo pewnie sobie pomyślicie, że mogę postawić telefon. Ale nie, bo tu nie ma zbyt miejsca, jak postawić telefon, więc nie mogę niestety.
Sorry, widzowie.
Ale za niedługo, mi, mam, za niedługo będziemy mieli, jak podobno Seba będzie miał jakąś podpórkę na telefon.
No i będę nagrywać niestety bez Julka.
Może czasami będę ja.
Czasami, no.
Ale ja, ja jak coś nie będę, nie będę przestawał z nagrywaniem, będę dalej nagrywał.
Patrzcie.
A wiesz, że nic nie widać w ogóle, więc trochę słabo.
To bliżej stań, no musi się obierać. Sorry, Jula, ale...
Widzisz, to nic nie daje zbyt. Patrz, jak to jest ten tak, to jest ten.
No weź już się nie płacz.
Coś tam daje. No nie, to jest nasz kolega.
Przyjąłeś?
Nie.
Sorry, że Nikoś, jak to oglądasz, ale nie możemy zbyt. No bo wiesz, teraz nagrywamy.
Poczekaj, Jurek, zastopuj na chwilę film. Zastopuj na chwilę.
Dobra, już jesteśmy.
No dobra, już jesteśmy. Sorry za to. Psy, psy. Nie no, czemu mi strzela?
Czekajcie. Zrobię tak. I tak. Raf, raf.
No samo mi strzela, zajebiście.
E!
Sorry, sorry za to.
E, no czasami tak możesz mówić, ale nie zawsze, okej?
Dobra. O, to zarąbiście. O, zarąbiście. To będę mówił sorry widzowie, powiem zarąbiście. O, to, sorry, teraz nic nie widać.
Okay? <laughs> Jaki brzydki on jest. Było. Ten dziadu.
Było przekleństwo.
Były?
E, e. Nie bij mnie. Tak się kończy, jak mnie bijesz.
<laughs>
<laughs>
Ej, bo już cztery minuty trwa.
To jeszcze dwie minuty.
Pięć minut. Już pięć minut nawet.
Uwaga, tam idzie auto.
Chyba że już włączamy. No już pięć minut jest jak coś. Teraz jest. Równo prawie.
To jest to. No, dwadzieścia sekund. Dobra, Juro, może już zastopuj, no.
No dobra. To pa, pa wszystkim.